Ej, więc właśnie przed chwilą dostaliśmy gameplay od Phoenix, więc zobaczymy sobie, co tam w trawie piszczy. Jeszcze tego nie widziałem, jak zwykle. Więc pierwsze wrażenia. Czy nie rozumiem, tak jakby tej drugiej, tak jakby to jest jakaś druga forma jej, czy coś, tak jakby totalnie tego nie rozumiem. Okej.
Cosmic Flame!
Okay. Widzę, że Loki jej nie polubi. Eee... Co? Czekaj, czy ona po prostu zdeletowała ultimate'a i wysadziła się potem jako nuke? Hela używa ulta. Ona używa ultimate'a, wlatuje w nią i robi nuke'a jeszcze tam, który nie zabija wszystkich, ale zadaje dosyć mocno obrażenia. I z tego co widziałem, to chyba wszystko zniszczyło, także tam, tak? A, bo tam jest Hive, ona nie trafiła ten Hive, ale to taka, taka fala idzie tam. Okej, ciekawe bardzo ultimate. I potem ją wraca tam, gdzie była. O. Okej, okay, czyli to nic z odradzaniem nie ma wspólnego. Ciekawe. No, troszkę za daleko. Ona tutaj daje jakiś znak i ona chyba może wysadzić go za pomocą prawego, tak? Jeżeli dobrze patrzę się. Czy jak on się wysadza? Ona nadaje, jak zaatakuje raz, taki znak. Nie, prawy to jest jakaś dodatkowa umiejętność, czyli to jest jej pasyw, ten znak. Jezus. Oni wiedzą, jak zrobić, żeby coś... Żebyśmy myśleli, że coś jest po prostu mega O P, ale oni się tutaj mega grupują, więc no. W realiach może to nie być aż tak O P, jak tutaj jest pokazane, bo jednak przeciwnicy aż tak mocno się nie grupują, ani nie tego, bo zwykle oni latają jak kaczki bez odciętej głowy, albo w nasz team tak samo, więc jest szansa na to, że to nie będzie aż tak mocne i aż tak O P. Ale ogólnie Ultimate to bomba, według mnie. Że ona po prostu sobie przeleciała przez Helę i Hela straciła Ultimate'a, nie? To jest takie no you. <laughs> Ha, chamskie, chamskie. No i Loki będzie miał kolejną postać, już nie tylko będzie tego. Po dwa to też wygląda trochę jak taki marksman. Taka, mi się wydaje, że to jest taka nowsza Hela. Taka Hela dwa zero. Tylko że za Hela tutaj aby pre-, za precyzji polega, a ona bardziej polega na tym, żeby w dobrym mo-, momencie kliknąć przyciski, żeby wszystkich zwajpić. Jak widzicie tutaj. Nie, akurat jej umiejętności mi się podobają. Ale Ultimate według mnie to jest powerhouse, taki faktyczny powerhouse. W stu procentach. Jak, jak ja to widzę, to tak mam takie biedna Hela, nie? Dosłownie. Przelatuje jeszcze ona tam umiera od tego. Ojej. Zło. Mi się wydaje, że postać bardzo fajna i ma pewno na plus. Postaram się jak najszybciej zrobić z niej poradnik na kanale, więc jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, a cię interesu, będzie to interesować, to polecam zasubskrybować. A ja się z wami żegnam, bo no, nie mam już więcej na temat gadania. Jeszcze dzisiaj potem powinien pojawić się sprostowanie całego sezonu. Sprostowanie? W sumie to nie będzie sprostowanie, ale będzie po prostu opowiedzenie całego sezonu trzeciego, co wszystko powiedzieli w tym swoim osiemnastominutowym filmie. Już mam skrypt gotowy, więc powinno jeszcze dzisiaj się ukazać. Okej, to do zobaczenia. Cześć, trzymajcie się i do następnego.